Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na magu i dzisiaj spróbujemy sobie wbić 537 poziom. Czy to się uda? Nie wiem, zaraz się o tym dowiemy. Więc zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do zostawienia komentarza. Oczywiście również zachęcam do zostawienia suba, jeśli go jeszcze nie macie. No i oczywiście do dołączenia do Funduszu Wsparcia, link w opisie. No i też my od razu mamy nową tutaj zrzutkę. Anonimowy pomagacz 2W przekazał kolejne 5 dyszek, także bardzo dziękuję. Na grzybiareczki to i on się dorzuci. No, skoro tak, no to bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam wszystkich oczywiście, to również dołączam się do pozdrowień. Tutaj dziękuję za pozdrowienia od anonimowego 2018 i również go pozdrawia, więc anonimowy 2018, pamiętaj, że tutaj zostałeś pozdrowiony i liczymy na to, że tutaj się będzie jeszcze działo. Mam nadzieję, że więcej osób tutaj dołączy do tej grupy wspierających, tym bardziej, że wczoraj wrzuciłem pierwszy odcinek dla właśnie tych wspierających. Myślę, że będę wrzucał te odcinki w miarę regularnie. Na razie, skoro jest nas dosyć mało, to będę starał się tak przynajmniej raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu wrzucać jakiś odcinek dla wspierających. To też wszystko będzie zależało od czasu, jaki będę miał, bo jeśli oczywiście będę w pracy praktycznie codziennie, no to będzie mi to ciężko zrobić, zrealizować, więc ten odcinek jeden na tydzień będzie bardzo możliwy. No ale jeśli będę miał kilka dni wolnych w tygodniu, no to wtedy tych odcinków dla wspierających prawdopodobnie będzie więcej, więc oczywiście zachęcam, zachęcam, zachęcam. Dosyć tego gadania. Możemy zaczynać tutaj działać. Odbieramy wartę, oczywiście tylko 9 godzin, żebyśmy mogli sobie tutaj na spokojnie nagrać odcinek przed pracą. Mam nadzieję, że tutaj wszystko pójdzie sprawnie, bo już widzę, że znowu aplikacja płata figle i chce nam tylko pokazać grzybka, ale na szczęście dostajemy 10 klepsydr, więc jest spoko. Tutaj klepsydry są bardzo ważne dla mnie, bo te klepsydry tutaj szybko się kończą. Nie wszystko się ładuje, wszystko się ładuje. Tutaj dostałem też przed chwilą z kopalni klejnotów taki oto niebieski klejnocik. Niestety on idzie do wyrzucenia. Te klepsyderki oczywiście wrzucamy tu.
Tutaj oczywiście ta chata idzie do toalety. Tutaj możemy sobie ją od razu rozmontować. Mamy jeszcze 14 rozmontowań, więc od razu zróbmy rozmontowanka te, które musimy. Tutaj oczywiście też. O, bronie dzisiaj. No dobra, to wrzucimy bronie do kociołka, bo i tak one nie były zbyt rewelacyjne. To na razie zostawimy, to zostawimy i to możemy rozmontować, bo jest dość sporo odłamków. To jak stoimy z tymi rozmontowaniami? Jeszcze 10. Jeszcze 10, więc powinniśmy dać radę. No zobaczymy, czy się uda. Więc tak, brakuje nam 60 milionów expa do poziomu, więc zaczniemy sobie może po prostu od koła. Dzisiaj mamy 146 lucky coinsów, więc jakiejś rewelacji nie ma, ale coś tam zawsze pokręcimy za darmożkę. <clears throat> Na odcinku dla wspierających akurat miałem troszkę tych lucky coinów, więc udało się zakręcić za darmo. No a teraz zobaczmy, co dostaniemy. Odłamki, expik, expik, jeżyna, odłamki, odłamki. Fajnie, że odłamki lecą. 3 grzyby, cytryna, dusze niestety, truskawka, exp, jabłko, surowce, jabłko, surowce, śliwka. No dzisiaj to naprawdę wsypnęło tutaj owocami. Jeszcze jakaś broń, 3 grzyby i 15 milionów. No mogę być zadowolony jak najbardziej, jak najbardziej. Wydaje mi się, że to jest spoko koło. Dzisiaj naprawdę spoko koło. Jeszcze zobaczę w kuferku, czy ja tu nie mam czegoś zachomikowanego dla kowala, ale niestety nie. To bym w sumie mógł sobie przerzucić gdzieś tutaj. Powiedzmy to wrzucić tu, żeby mi się to nie pałętało tam po drodze. Więc dobra, możemy zacząć od areny. Tutaj machniemy sobie tego przeciwnika. Tak się zastanawiam, czy od razu zrobić arenę całą, czy najpierw zrobić jawkę, ale chyba zrobimy całą arenę najpierw. Bo wtedy będziemy mniej więcej wiedzieć, ile nam brakuje tutaj expa. Jeszcze oczywiście mamy przygodomat, ale to w totalnej ostateczności będę chciał odpalić. Tutaj oczywiście Sir Dois. Zobaczmy jeszcze plakat, bo nawet nie sprawdziłem plakatu. Szczęście 3 razy, no to zrobimy to bez problemu. To 10 milionów nam wpadnie tak po prostu. Tutaj weźmiemy sobie tego wojownika.
Pięknie. Jeszcze 5 przeciwników, to może znowu tego boja. Tutaj sami magowie, to weźmy może po prostu tego w środeczku. Ładnie, pięknie i przyjemnie. Tutaj pójdźmy znowu w maga. Mamy w końcu zwiadowcę. On jest dość ciężki, ale spróbujemy. Zobaczymy, jak sobie z nim radzimy. Ma tylko jeden poziom straty do nas na ten moment, więc to już on też nam się tu depcze po piętach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj mu troszkę odskoczymy. I dobra, arenę mamy za sobą. Czy tutaj możemy coś kliknąć? Możemy sobie kliknąć tutaj jeden plusik. Niech to się kręci dalej. Idziemy na pety. Idziemy na pety. Tutaj możemy nakarmić sobie pająka. Już niestety jeżynki nam się skończyły. Tutaj oczywiście obłączek. Ale dzisiaj w sumie dzień mroku, więc powinniśmy jakieś tutaj jeżyny nafarmić. 3 truskaweczki oczywiście. I 3 śliweczki. Bardzo przyjemnie. Możemy teraz iść na spokojnie już do awki. Brakuje nam 55 milionów, ale zanim to jeszcze to 3 razy szczęście, żebym nie zapomniał. Brakuje nam już 45 milionów. Więc myślę, że to będzie dosyć proste. Tutaj oczywiście weźmiemy może to. Nic ciekawego raczej nam się nie trafiło. Powinniśmy dostać jeszcze parę przedmiotów na rozmontowanie. To by było naprawdę miłe, ale czy dostaniemy tego nie wiem. Jeszcze będziemy musieli spróbować wygrać coś w kości. W końcu event z kostkami u hazardzisty nie zdarza się często, więc dobrze by było tutaj też coś wygrać. Wczoraj, nie będę spoilerował, wspierający widzieli, co wygrałem i niech mają to dla siebie. Tutaj bierzemy oczywiście dwójeczkę. Na razie powiem Wam szczerze, że jest godzina lekko po 8 rano. Dopiero co się obudziłem. Jest mi mega ciężko. Mega ciężko, jest sobota, a ja muszę jechać do pracy. Wolałbym taką miłą sobotę spędzić tutaj w domu albo gdzieś tam na świeżym powietrzu. No ale niestety się nie da. Może następnym razem, jak to mówią, ale to i tak u mnie będzie dosyć ciężkie. Niestety większość sobót mam pracujących.
A szkoda, a szkoda, bo taka sobota z niedzielą to jest naprawdę raj dla wszystkich pracujących na sobie przez takie 2 dni spokojnie odpocząć. A tu niestety, no nie można, nie można. Tym bardziej, że będę dzisiaj dość późno w domu, więc dzisiaj jeszcze postaram się nagrać odcinek z Wojownika, żeby był na jutro. Więc tutaj zdecydowanie tą niedzielę sobie zostawię tak dla siebie, żeby delikatnie odpocząć po całym tygodniu pracy. No ale jeśli by, nie wiem, jakimś cudem ktoś dorzucił jakiś fundusz wsparcia, no to prawdopodobnie coś tam, jakąś nagrywkę zrobię specjalną w niedzielę. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Nie mówię, że nie. Wspierający mają wyższe prawa oczywiście. Oni płacą, oni wymagają, że tak powiem. Więc tak to mniej więcej wygląda. <clears throat> Więc jeśli dostajemy tutaj wsparcie, no to ja też chcę dla Was te odcinki robić jak najczęściej i najbardziej regularnie. Więc tutaj bierzemy sobie taki oto cel, stawiam przed sobą i mam nadzieję, że będę się z niego wywiązywał. Tutaj oczywiście bierzemy dwójkę za 12. Na razie dość mało golda widzę, że leci. Bardzo mało. Ale nie wiem, czy to nie w sumie lepiej rozmontować chociaż mało surek, bo brakuje nam jeszcze 30 milionów. 30 milionów. Tutaj musimy wziąć czerwoną na golda. Dała chyba przynajmniej grzyba, więc to nie jest takie najgorsze. Tutaj oczywiście bierzemy krótką. Znowu krótką, góry koronkowe. Oj, wczoraj się naszukałem gór koronkowych, ale to już wiadomo. Widział to widział. Miasto Teges. Naprawdę same długie misje dzisiaj. Tego golda to dzisiaj raczej nie nafarmimy zbyt dużo. Rękawice. No niestety bez odłamków, więc na razie zostawimy. Jeśli będzie naprawdę lipa z rozmontowaniami, to rozmontuję w te wszystkie rzeczy. No i trudno, no i trudno. Nie zdobędziemy odłamków, ale przynajmniej będziemy mieć rozmontowania z głowy. Mam nadzieję, że chociaż z misji trochę poleci tych odłamków więcej. Czerwona, ale na co? Na expa. No chętnie bym ją wziął, ale tutaj jest 4 miliony golda więcej, więc weźmiemy to.
Za 11. 1 za 16. Piątka. Itemem. Nawet ok. Bierzemy do rozmontowania. Cóż, myślałem, że same dyszki będą. Ta dwójka za 3. Mam nadzieję, że to przeroluje nam złą pasę. Dwójka za 11. Może być metal. Tego metalu to mamy tutaj pod dostatkiem. Wolałbym dostać zdecydowanie odłamki zamiast tego metalu. Mogliby zrobić coś takiego, żeby przekonwertować chociażby, nie wiem, milion metalu, jakieś 10 tysięcy czy tam 20 tysięcy odłamków. To by było już coś. Bo ten metal na tym etapie, no to zbiera się, zbiera się, nie wiadomo po co. Bo nic za niego się nie ulepszy. Nie wiem, ten metal powinno się dorzucać, nie wiem, może do twierdzy gdzieś, po cokolwiek, nie mam pojęcia, do podziemi, żeby wzmocnić może Władka albo coś. Nie wiem. No i co? 2,5 tysiąca metalu dostajemy. O, epic. O, epic, o, epic i nawet fajna misja, więc weźmiemy sobie tego epika. Weźmiemy sobie tego epika. Tutaj sobie go odłożymy. Będzie na jutro to kibelka. Bardzo, bardzo przyjemnie. I lecimy dalej, no tak naprawdę. Może jeszcze jakiś epik nam wpadnie. Jeszcze jeden, chociaż wątpię. Jeden to i tak jest dość sporo. Tutaj bierzemy oczywiście rękawice do rozmontowanka. Lecimy dalej. Tutaj same dyszki. Najlepsza dyszka z itemem jeszcze. Okej, okej. Nie będę narzekał, nie będę narzekał, oczywiście, że nie. Tutaj bierzemy to. To był drugi pasek dopiero. Myślałem, że to już trzeci. Dzisiaj nam awka leci bardzo, bardzo powoli. Ale mam nadzieję, że przynajmniej ten level wbijemy. 20 milionów. No nie powinno być większych problemów. Tak mi się wydaje, że ze wbiciem tego poziomu, że tutaj powinno być bardzo przyjemnie za momencik. Dwójka za 5 milionów. Dobra, tutaj piątka za 16. Mógłbym sobie ten metal od razu wziąć, przerzucić postać, zamiast klikać tak bezsensownie. Tutaj oczywiście dwójeczka, piątka, dwójka za 8,5. Przy okazji nie wiem, czy ktoś śledzi poczynania włoskiej Serie A, ale ostatnio doszły mnie słuchy, Doszły mi słuchy, że Federacja Włoskiej Serie A zabroniła od przyszłego sezonu grania w zielonych koszulkach i różnych odcieniach zieloności. Zabroniła gry zawodnikom w takich koszulkach z tego względu, że zlewają się z murawą. Więc możecie dać znać, co wy o tym sądzicie. Czy to jest dobre rozwiązanie, czy też nie. Według mnie, no jeśli jest tak naprawdę bardzo, bardzo podobny kolor zielony do murawy, no to wtedy tak, można zabronić, no bo faktycznie można się delikatnie zlewać, ale jeśli jest no ta zieleń, która nie przeszkadza tutaj innym w oglądaniu tego, <clears throat> no to wtedy nie powinno być to zabronione. No ale wzięli cały zielony i całe wszystkie tutaj odcienie zieloności zabronili. No i jest naprawdę ciekawie. No i też przy okazji mogę Was poinformować, że już jest nowy terminarz, zabrakło mi słowa, nowy terminarz rozgrywek, ale o tym terminarzu to sobie porozmawiamy gdzieś tam osobno, na osobnym odcinku. 2 za 11, o jakieś rękawice, 180, lepsze takie niż żadne tak naprawdę. 2 za 7, łamki, znowu za szybko kliknąłem. Dyszka. Dobra, bierzemy to z paskiem. Przynajmniej te rozmontowania jakoś idą. Jak to wygląda? 12 milionów. No to nie wbijemy tego zawki. Ale na szczęście jest przygodomat, więc tam sobie na pewno już wbijemy poziom. Tutaj bierzemy tą dwójkę, chociaż była mega słaba. Jakieś budki, które możemy jak najbardziej z chęcią rozmontować, bo ponad 300 odłamków się trafiło. Tutaj oczywiście to jest kolejne odłameczki. No i niestety same siódemki nam się trafiły na koniec 10. piwka, więc bierzemy. I zobaczmy ostatnie. I oby tutaj nie trafiło nam się tak jak w poprzednim, takie długie misje na koniec. Tutaj bierzemy piątkę. Znowu mamy siódemkę, 7,5 minuty. Oby nie było tak jak poprzednio. Jest dwójka. No jest dwójka. To jest szczęście nasze. Piątka, dwójka i piątka, więc bierzemy dwójkę i liczymy na fajną dwójeczkę. Ok.
Okej, to jest słaba. Więc dobra, tutaj weźmiemy to, bo ten pasek i tak był słaby, a dostajemy troszkę lepszy, troszkę droższy. Możemy tutaj ostawić sobie wartę na 10 godzin. Brakuje nam 4 miliony. Teraz musimy się zastanowić, co rozmontować, żeby skorzystać z całkowitego rozmontowania. Mamy 3 przedmioty, więc wybierzemy te przedmioty, które mają najwięcej odłamków, czyli powiedzmy to, bo ma 44, to, bo ma 45 i to, bo ma 45. Więc te trzy przedmioty idą sobie na rozmontowanko i mamy rozmontowanie z głowy. Jest naprawdę mega przyjemnie. Możemy też rozdać statystyki. Mamy 134 tysiące inteligencji. Więc nice, bardzo, bardzo fajnie. Pięknie lecą te staty, pięknie. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj, bo coś tu dostaliśmy. Kolejną cytrynkę. Znowu niestety obłączek będzie głodny. Więc ta światełko nam tutaj delikatnie kuleje. No ale dobra, musimy wbić ten poziom. Brakuje nam tak niewiele. Tutaj z Akademii jeszcze coś tam odbierzemy, ale to nic za dużo nam nie da. Ale tutaj 240 awki. To jest dość fajna opcja, bo okazuje się, że w 12 dni udało nam się wbić ten poziom, no ale tam pomogły nam lochy. Chyba dwa lochy nam pomogły, więc na dwoje babka wróżyła, ile by to potrwało wbicie tego poziomu. Więc tutaj myślę, że tak będziemy się około 15-16 dni, może 17 nawet już kręcić ze wbijaniem poziomu. Po prostu tak, o. Więc odbieramy sobie tutaj ten przygodomat. No i tutaj już po pierwszym odbiorze na pewno będziemy mieć ten poziom. Tam była jakaś czerwona misja chyba nawet, jeśli dobrze spojrzałem. Ale tutaj po liście widzę, że będzie jeszcze na pewno jedna. Nawet za chwilę. Tutaj właśnie ten kapturnik to jest czerwona misja. Ciekawe, czy na Golda, czy na Expa. Już mamy 537 poziom. Bardzo przyjemnie. Czy to będzie jeszcze jakaś czerwona, czy już będą same zwykłe? Na razie nie widzę. Na razie nie widzę, żebyśmy tutaj mieli jakąś jeszcze czerwoną. To też nie jest czerwona. To też nie jest czerwona, z tego co pamiętam. Wyjożmi też jest zwykłą misją. Rozbójnik zwykła misja.
Wiedźma, czy ona była... Nie, ona była zwykłą. Czyli chyba dwie czerwone tutaj nam się trafiły. 240 milionów golda, 24 miliony expa. Bardzo przyjemnie, 537 poziom wbity na odcinku. Fantastico, jeszcze mamy 105 awki. No i odbierzmy ją, zobaczymy, ile dostaniemy z tego. 16 tutaj przeciwników nam się tych 105 awki schowało, więc też w miarę przyjemnie. Więc tutaj tego już nie będziemy oglądać, pominiemy sobie 15 milionów expa, więc spoko. Sporo. Jak na 16 zadań to dość sporo. 200 milionów golda to też dość sporo. No i mamy dość sporo znowu golda, więc możemy sobie to przekonwertować tutaj w inteligencję. Zbliżamy się do 48,5 tysiąca inty w podstawie. To jest już bardzo, bardzo blisko. 22 statystyki jeszcze nam brakuje do tego, więc jutro na pewno już będzie 48,5 tysiąca. No i tutaj mamy 21,5. Możemy w sumie zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja z lutenantem. Czy on tutaj coś delikatnie potracił tych statystyk, czy też nie. Podejrzewam, że raczej będzie ciężko, żeby stracił. Tym bardziej, że prawdopodobnie wie już niestety o tym błędzie, o którym mówiłem na wczorajszym specjalu. Więc tak, zobaczmy, 25 367, no to jest około 3,5 tysiąca, 3800 powiedzmy, 3800 jest tutaj straty, a tu ma 52 200, więc ma też ponad 4000, może niecałe, więc 3800, 3800 to jest 7600. Więc ma 7600, więc no niestety, ale dość ciężko będzie nam go nadgonić. Więc tutaj mamy delikatny problem z tym. Niestety, niestety będzie go ciężko dogonić. Więc okej, co my tu mamy jeszcze do zrobienia? Na pewno musimy zawalczyć w pupilach, bo nawet nie zrobiliśmy jednej walki. Przegapiliśmy to, więc zrobimy tutaj tylko jedną. Pupil 2443 karmienia. I powiem wam, że nie chcę ryzykować, pójdziemy światełkiem, bo poszedłem tak na spokojnie mrokiem, ale boję się, że to możemy przegrać. Więc tutaj bierzemy oczywiście to, wygrywamy. O, lutek już dawno nie gra, 2958 karmień, to będzie dopiero mocny przeciwnik.
Oj, byleby na niego nie przegrać i będzie sympatycznie. Zobaczmy, jak tam lochy. No i po lochach pójdziemy do hazardzisty zdobywać jakieś, mam nadzieję, epiki. Tutaj barbar bez krytów, chociaż jeden jest w końcu. Jest drugi kryt. Jeszcze coś tam ustał, ale dał tylko zwyklasa, więc słabo. Zobaczmy dzisiaj, jak sobie poradzi Maguś. 160, 218. Walnij jakiegoś takiego porządnego kryta. No 428 może być. Zobaczymy, czy mój mag sobie walnie lepszego kryta. Nawet Czwana się tutaj chce pokazać, ale walnęła tylko jednego kryta, więc słabo. No i my 188. Mamy do przebicia 428, pamiętaj. 410. No i nie przebijemy. Nie przebiliśmy dzisiaj Magusia. 410 milionów, więc było blisko, ale niestety się nie udało. A jeszcze chyba w gildii nie zaatakowaliśmy pupila. Więc dobra, tu od razu machniemy. Siedmiogłowa. No więc dzisiaj to musi zejść. Zejść na pewno. Więc idziemy już sobie na spokojnie tutaj do hazardzisty i liczymy, że dasz nam właśnie te woreczki z epikiem. Więc zaczynamy tutaj zabawę. Wszystkiego po trochu, ale jest woreczek z epikiem, więc pójdziemy w to. Może się uda. No, jak zwykle nie. Więc nie zaczynamy bardzo przyjemnie. No i tutaj się zastanawiam, czy te klepsydry wziąć, czy epik, ale epik jest na razie dla mnie bardzo wartościowy tutaj. Ale niestety znów się nie udało. Tutaj powtórzymy. Też nie. Powtórzymy. No jest w końcu jakiś epicki przedmiot, jakaś czapka, nawet z dziurką. Przerzucamy ją sobie tutaj, więc ona pójdzie prawdopodobnie jako pierwsza do toalety, a nie ta czapka. I zobaczmy, co tam mamy dalej. Jeszcze mamy 6 rzutów. Mamy drewno, którego nie chcę, więc wolę wziąć epika. No nie, tutaj był epik i się przekręcił. W ostatniej chwili wpadł na tą kostkę i się przekręcił, ale chamstwo. Ale chamstwo. Tutaj nic nie wezmę. Rzucimy jeszcze raz. No i było blisko chociaż klepsydra.
No dobra, tu mamy dwa epiki i pewnie i tak nie dostaniemy trzeciego. No dokładnie, dokładnie. Ja tą grę już znam na pamięć. Tutaj weźmiemy sobie odłamki i też nic nie wygramy. Chyba że da nam tak na odczepnego 500, ale tak jak mówię, nie ma nic kompletnie. Tu bierzemy klepsyderki. Też nie wygramy. No i co? Zakończymy z jednym epikiem? No na to wygląda, że zakończymy z jednym epikiem, bo tu bierzemy klepsydrę. Też się nie udało wygrać. Więc jak widzicie, hazardzista jest straszny ostatnio. Mam nadzieję, że poprawicie mi humor, zostawiając łapkę w górę. No i być może dorzucicie się do funduszu. A na tym odcinku to już by było tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że cieszycie się, że udało się nam wbić 537 poziom. Więc na tym odcinku to by było tyle. Trzymajcie się ciepło. Na razie.